To jest ten klasyczny Sonic exe, ta gra pierwsza, która rozpoczęła wszystko. O, muzyka się skończyła. To oznacza, że mamy się bać. Mamy być tak przerażeni jak nigdy w życiu. To teraz oznacza tylko jedno, że pójdę w prawo i zobaczę niebieskiego jeża imieniem Sonic, który Soniciem nie jest. Dobra, więc yy, po pierwsze, wesołych świąt. Ja wiem, że jest drugi dzień od Wigilii, ale to nadal święta, więc wesołych świąt. Druga sprawa, wiem, mam świadomość, jak brzmi mój mikrofon. Wiem i przepraszam za to. Mam mały problem z mikrofonem, z jego niedostępnością, więc musimy przeżyć w ten sposób. <laughs> Więc dzisiaj postanowiłem, że skoro jest taki specjalny dzień, są święta, yy, dwa dni po Wigilii, to przydałoby się nagrać coś specjalnego, o coś, o co miałem bardzo dużo requestów, próśb. Mianowicie Sonic kropka exe. Ale zapytacie, jaki Sonic kropka exe? Otóż ten, którego młody Nousagi poznał mając, cholera, nie, nie wiem ile lat, ale to na pewno nie było dużo. I nie jestem pewien, czy ta gra się nagrywa. Chwila, bo ja nie chcę tego nagrywać dwa razy. <laughs> Okej, nagrywa się, jest gituwa. Więc to jest ten klasyczny Sonic exe, ta gra pierwsza, która rozpoczęła wszystko. Absolutnie wszystko. I ona ma kilka sekretów, miała kilka update'ów. Ja jej... Dobra, inaczej to powiem. Ja z tą grą mam tak, że jak miałem te, nie wiem, ile ja mogłem mieć lat, jak się tym interesowałem najbardziej. Też nie chcę powiedzieć takiej daty, gdzie Sonic exe jeszcze nie istniał, no nie? No powiem po prostu, że na początku jak się zacząłem interesować, to to było fajne, ale potem zaczęły wychodzić gry typu Continued Nightmare, Nightmare Beginning, o to chciałem powiedzieć, i tego typu, to o wiele lepsze były te kolejne gry. A ta już tak trochę się zestarzała. No jakby idziemy, Tails jest. Um, nagle są, jest krew, flaki, zwierzęta. No, kto by się spodziewał. O, w tej grze są jakieś sekrety, nie pamiętam jakie, nie jestem pewien, jak je zdobyć. Ja nawet nie wiem, gdzie mam mikrofon w tym laptopie, żeby nie wiedzieć, gdzie nie uderzać. Chwila.
Okej, nie mam pojęcia. Opukałem cały mikrofon, cały laptop. Cały laptop opukałem i nie wyłapało. <laughs> Spoko. No cóż. Mam wrażenie, że ten filmik będzie w okropnej jakości. I znalazłem chyba sekret. Znalazłem sekret. Zgadza się. Um, jak widzicie, to powstawało na jakimś prawdopodobnie Clickteamie albo Game Makerze. Niezbyt zaawansowanym silniku. Czy, wracając, Game Maker jest świetnym silnikiem, ale jak go się umie używać i jak się zrobi w nim dużo. Tutaj nawet Tails nie może latać. Nawet nie ma tej fizyki ogona takiej fajnej, jak jest w tych nowych silnikach do Sonika. Więc znalazłem sekret. Jest Sonic. Hmm. Soniku. Um, czy chciałbyś może się ze mną zaprzyjaźnić? Wydaje mi się, że nie chciał. Płomienie czekają. Wracamy z powrotem na wzgórze. Więc możecie się pochwalić w komentarzach, co tam ciekawego dostaliście na święta. O, muzyka się skończyła. To oznacza, że mamy się bać. Mamy być tak przerażeni jak nigdy w życiu. To teraz oznacza tylko jedno, że pójdę w prawo i zobaczę niebieskiego jeża imieniem Sonic, który Soniciem nie jest. Ojoj. Teraz domyślcie, co się stanie. No tak, w tej grze jest voice acting. Najbardziej klasyczny, poza I am God, tekst Sonika exe, czyli witaj, czy chciałbyś ze mną zagrać? I wiesz co, Sonic, ja mimo tego, że nie chcę, bardzo dużo z tobą gram, więc musisz być trochę dla mnie wyrozumiały. Mm, uciekaj, Tails. Wie, wszyscy wiemy, że nie uciekniesz, ale postaraj się chociaż ten jeden raz. Mogę prze... Nie, nie mogę skakać, nie mogę. Chciałem go przeskoczyć. Nie mogę nawet skakać. Wyłączyli mi skakanie chamy. Jak tak można? <laughs> I will eat your hat. Wydaje mi się, że ten żart już zrobił jakiś youtuber, ale on naprawdę... To naprawdę brzmi, jakby on mówił I want to eat your hat. Nie zjadaj mojej czapki, mam taką ładną czapkę świąteczną. Wyglądam w niej, jakbym uszu nie miał, ale whatever. Teraz przechodzimy do Knucklesa i pamiętam, jak zdobyć sekret Knucklesa. To jest niesamowicie skomplikowane. Nie możecie nawet mrugać, bo inaczej unikniecie to. Mianowicie Okej, ja się śmieję z tej gry, ale to przejście wygląda świetnie. Ten glitch mi się tak podoba. F F F. O kurde. Ostrzeżenie o epilepsji jak nic. Ojeju. O! Hej! Nie podawałem ci mojego imienia, Sonic. Ba- dobrze się z tobą gra, Nosagi. Dzięki. Powinniśmy zagrać Marvel Rivals. Ale to mój świat. No, w twoim świecie nie ma Marvel Rivals, to znaczy, że ten świat jest słaby. Nie miałbym co robić. Nimi nie, nie zostało już długo. Wkrótce Nosagi dołączy do nas. Nosagi X T? O cholera. Nosagi, czy słuchasz? Nie, nie słucham. Zdjąłem słuchawki. Nie mam słuchawek na uszach. Jesteś następny. O nie. Jestem przerażony. Nie wiem, czy słychać po mnie, ale jestem. Dobra. Ja naprawdę nie chcę wyjść na takiego chama i prostaka, który się tylko śmieje z tej biednej gry. To jest... Dzięki tej grze mam pracę, no nie? Jakby dzięki tej grze nagrywam filmiki dla was. Nie powinienem się śmiać. O nie, krew. To taka yy, fotorealistyczna. O, cześć. Knucklesowi też chcesz czapkę zjeść? A, nawet go nie muszę uderzać, spoko. Po co jest to uderzanie tak właściwie? Kto by się spodziewał? Tak dużo dusz do zabawy, a tak mało czasu. Czy zgodziłbyś się? Może bym się zgodził, jakbyś nie był takim chamem i prostakiem. Zresztą ja też jestem, więc... jeden zero, jeden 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 chciałem <laughs> powiedzieć. Eee, dobra, no i właśnie, czy Eggman coś ma jakiś sekret? Chyba nie, nie jestem pewien. Chyba nie ma. Nie wygląda na to. On nawet skakać nie może. Tu, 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 tu. Się odbija śmiesznie od tych schodów. O nie, są czerwone ściany i krew na nich. Uuu. Teraz się zastanawiam, jak będzie brzmiał ten filmik. W sensie mój mikrofon, to będzie okropne. Hmm. Eggman zaraz spadnie z tych schodów.
O. Hmm. Hmm. O. Papa Eggman. Właśnie, a propos Eggmana. Byliście już na Sonic Movie trzy? Bo jak ja to będę uploadował, to już będzie dwa dni po premierze. Zamierzam iść. <laughs> O, ten render. Świetny jest. Podoba mi się to futro na nim, jest taki puszysty, tak go bym go wygłaskał normalnie, no nie? To jest jeż, więc bym nie pokuł, ale ja bym nie wytrzymał, bym go pogłaskał po prostu. Wiemy, Sonic, wiemy. Pewnie, że jestem gotowy na rundę drugą, która jest rip-offem Channeling Sonic, ale jestem gotowy. Jeżeli... Game Create, ale fajny art, podoba mi się ten pierścień w tle. Sega sześć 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 nawet tam jest, dobra. I tu jeszcze był ten ekran taki z tym chińskim tekstem, jak dobrze pamiętam. Dokładnie. Co tu jest napisane? Bo to jest najstraszniejsza część tej gry, ta muzyka, co teraz leci. E, jest sposób, żeby się uwolnić. Zaklęcie, które ponownie dotrze do naszej klatki piersiowej, ale <laughs> musimy o tym porozmawiać. Ale kiedy rozmawiamy, niebieski nie wychodzi. <laughs> Wszyscy mamy zaburzenia smaku? Wiecie co? Zrobiłem bardzo niewyraźne zdjęcie, więc możliwe, że tłumaczenie nie jest dobre. Dlatego porażka jest nieunikniona i żałuję, że kiedykolwiek poszłam do łóżka z moimi wewnętrznymi demonami. Nieśmiertelność kontra porywacz ramion Jake Shanley kontra Gary Crook? Ambicja jest przereklamowana? Ej, ja zrobię screena tej wiadomości, bo mi nie uwierzycie, że to tak przetłumaczyło. Zrobię teraz porządnego, porządne zdjęcie. Ale musimy to powiedzieć, ale kiedy mówimy nie słychać dźwięku, wszyscy jesteśmy głusi, dlatego porażka jest nieunikniona i żałuję, że kiedykolwiek poszłam do łóżka z moimi wewnętrznymi demonami. To brzmi już lepiej, ale nadal nie wiem, co znaczy Jake Shanley kontra Gary Crook. Dobra. Możemy już przestać. Sonic siedem kropka exe albo update siódmy, o to chodzi? Nie wiem. Gdzie to jest? Zamknij się, błagam. Dzięki. Więc to był klasyczny Sonic Exe, od którego się wszystko zaczęło i gdyby nie on, mnie by nie było tutaj i was by nie było tutaj. W sensie na tym kanale nie by nie było.
Ciekawe, czy powstała jakaś rodzina dzięki wspólnemu zainteresowaniu Sonicowi, Soniciem Exe. To by była zabawna historia, ale jakże wspaniała. Dobra, więc wracając, znaczy wracając, e, gra mi krótko przeszła, nie była najdłuższa, więc możemy przejść do fanartów na szybko. E, tutaj pamiętam, że mówiłem o tym Bottle Battle. Tutaj jest Nosagi, gdy Tymen mu powiedział, że ta woda w kubku, którą wypił, to był naprawdę Nociapi. I to jest świetne pytanie, czy Nociapi to jest slime taki? Taki jakby szlam, że można jakby prawie że ciecz? Nie jestem pewien. Eee, a nie, to widziałem, bo tego Gojo widziałem. Tutaj jest, e, to też widziałem. Tu jest z jakiejś creepypasty. We Delete You. Ale nie jestem pewien, nie słyszałem o tym. W sensie, tą mordę chyba widziałem gdzieś, ale nie jestem pewien. Ale podoba mi się, że pomieszaliście tą creepypastę z Wii z Tymenem, który ma Mi na awatarze, więc to jest bardzo dobry pomysł, dziękuję. Tutaj jest Jet z Sonic Riders, był Jet, dobrze pamiętam? Nie jestem pewien, ale bardzo fajny fanart, creepy, straszny, przerażający Nosagi. Eee, tutaj jest e, Omega Nociapi trafił do domu i jak widać bardzo się cieszę. Mam ten... Nie mam tego kifa polubionego? Miałem polubiony przecież. Świetny jest, jakby kręcący się Nociapi to jest to, czego potrzebowałem w życiu. Tutaj widziałem komentarz, zostawił twórca te, o, tego obrazka i świetne, bo sam ostatnio kupiłem sobie Wii i też mam Mi Tymena tam zrobione, więc świetna sprawa, że ktoś ten sam, na ten sam pomysł wpadł, więc mam nadzieję, że dobrze go wykorzystasz grając. <laughs> Boże, dobrze go wykorzystasz. <laughs> Dobrze wykorzystasz go grając w Mii Sports czy coś. Mingle. Musisz zaznaczyć Mingle. To jest świetna opcja. O ile masz internet podpięty, bo masz wyszarzone, więc pewnie nie masz. Inspiracją był sam Slime Rancher dwa. Właśnie! Slime Rancher jest świetną grą i fajnie, że ktoś podłapał, że tam też są... Tam były chyba slimy kotki. A tu jest Slime Rancher dwa, więc nie jestem pewien, czy w dwójce są króliki? Nie jestem pewien. Jeżeli jest, to są... Jeżeli są, to jest świetnie. Co? A, to lore minecraftowego serwera, yy, którego jedyne co grałem, to na sam finał wszedłem. <laughs> I tu jest minecraftowy pająk, boję się ich tak bardzo, że nawet go tu nie wkleję. Przerażające. Ja, ja w Minecrafcie się chyba też w miarę pająków bałem, ale to nie było aż tak mocne, żeby go nie wklejać, no nie?
Tutaj ciapek z bardzo wielkim mózgiem i tu smutny ciapek. I to jest świetne. Nosagi Exe, wersja inspirowana Finding Frankie. Tymen zaczął Finding Frankie, nie skończył, więc pytanie do was, jeżeli chcecie, żebym kontynuował ja serię z Finding Frankie, nabijcie pod tym filmikiem ileś tam lajków, pokażcie, że... No nie, bo to będziecie lajkować Sonica Exe, to nieistotne. Mm. Napi- napiszcie, zostawię komentarz. W komentarzach będzie mój komentarz, czy chcecie powrót Finding Frankie. Lajkujcie go albo odpowiadajcie, będę wiedział i ewentualnie ja przejmę tą serię, bo ja, jej, ja specjalnie tej gry nie obejrzałem, ponieważ mi się wydawała na tyle spoko, że sam chciałem ją przejść. No, więc chyba na tym skończymy fanarty. Tu jeszcze trochę ich mam, więc następnym razem też je pokażę. I mam nadzieję, że wam się podobało. Wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejo!